Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do recenzji Huawei Mate 50 Pro. Pierwsza sprawa, jeżeli chodzi o Mate'a 50 Pro, jest to bardzo świeże urządzenie, niedawno miało swoją premierę, tak więc wszelkie nowości, które Huawei mógł tutaj do niego wpakować, właśnie zostały wpakowane przez niego i bardzo, bardzo dobrze. Tutaj muszę powiedzieć, że oczywiście wraz z najnowszym telefonem, wraz z najnowszym hardwarem, który tutaj Huawei upakował, mamy także najnowszą nakładkę i tutaj jeżeli chodzi o nią, ja bardzo się cieszę, bo rzeczywiście widać, że mamy sporą poprawę względem chociażby poprzednich generacji, bo chociażby dodali tutaj nam dodatkowe, powiedzmy, interaktywne ikony, a także więcej widgetów, tak więc poruszanie się po interfejsie jest teraz prostsze i do niektórych opcji po prostu dochodzimy wcześniej niż jakby było to poprzednio przez ustawienie i tak dalej, tak więc tutaj duży, duży szacun, to mi się podoba, bo rzeczywiście z telefonu korzysta mi się po prostu prościej. I jeżeli chodzi o aspekt wizualny, tutaj no ciężko się czepić do czegokolwiek, bo jest to oczywiście segment Pro, to jest telefon z półki cenowej, powiedzmy już takich jak najnowsze flagowce od Apple, czy od Samsunga, czy jeszcze od innych również flagowych producentów, jakim oczywiście jest teraz właśnie Huawei cały czas. No i przede wszystkim jeżeli chodzi o tył, mamy tutaj szkło, bo od akurat tego miejsca chciałbym zacząć. Mamy tutaj także sporą wyspę, mieszczą się tutaj 4 obiektywy. No i ja akurat w ostatnich powiedzmy materiałach tam nagrałem jeden materiał odnośnie Mate 50 Pro, były to pierwsze wrażenia i tam nazwałem ten telefon fotograficznym katem, bo porównując na przykład do swojej lustrzanki cyfrowej, do aparatu systemowego, którego mam, jeden i drugi model jest od dwóch różnych producentów, tak więc mam takie porównanie, porównywałem, no i faktycznie mogę powiedzieć, że lustrzanka nawet za 3-4 tysiące i tak samo aparat systemowy akurat od Sony, no można powiedzieć, że nawet w niektórych aspektach nie dorównuje temu aparatowi, który mamy właśnie w Mate 50 Pro, bo zdjęcia są po prostu tutaj rewelacyjne. Oczywiście jeżeli wejdziemy sobie w tryb Pro, dopiero wtedy zaczyna się zabawa. Mamy tutaj fizyczną przesłonę, tak więc możemy sobie regulować jasność, światło, jakie dociera właśnie do soczewki, tak więc no to są po prostu arcymagiczne sprawy i bardzo, bardzo się cieszę, że wyszedł w końcu smartfon, który naprawdę może spodobać się fotografom.
No i oczywiście poza tym wygląda świetnie, no i praktycznie jest jak najbardziej smartfonem funkcjonalnym dla każdego. Jeżeli chodzi o kolejną część, powiedzmy jeszcze aspektu wizualnego, z boku mamy fajnie ścięty ekran, jeżeli chodzi już o front. Mamy tutaj powiedzmy takie edge'owe ścięcie, ikonki na przykład będą nam się fajnie przesuwały tutaj na bokach, zresztą jak na przebitce widzicie. Jeżeli chodzi o prawy bok, mamy przycisk do włączania oraz wyłączenia telefonu, na górze regulacja głośności, no i tak naprawdę jeżeli chodzi o dół, slot na kartę SIM, USB typu C, mikrofon, głośnik, zarówno ten na dole, jak i oczywiście na górze, bo mam tutaj właściwie dwa głośniki, tak więc telefon jak najbardziej podczas oglądania na przykład jakiejś seriali będzie mógł nam tutaj ten dźwięk reprodukować z tych dwóch głośników, jednego tego głównego, a drugiego tego do rozmów, tak więc te tony się fajnie rozkładają i faktycznie mamy taki efekt stereo i to jest bardzo fajną sprawą. No i prawdę mówiąc, poza tym, że z tyłu szkło, tak więc materiał premium, z przodu świetny ekran i tutaj oczywiście już może tak na krótko jeszcze przejdę do specyfikacji. Mamy tutaj OLEDa 120 Hz, jeżeli chodzi o zagęszczenie pikseli 428 ppi, czyli bardzo, bardzo dużo. No i rozmiar ekranu 6,74 cala dokładnie, z tym, że oczywiście mam tutaj praktycznie pełną bezramkowość, telefon jest bardzo symetryczny, no i mimo, że ten ekran jest spory, tak by się mogło wydawać chociażby zerkając na specyfikację, niemniej jednak właśnie za sprawą tej bezramkowości po prostu w dłoni naprawdę leży bardzo pewnie i w większości przypadków ja na spokojnie byłem w stanie go obsłużyć jedną ręką. Natomiast jeżeli chodzi o ekran, no wiadomo, OLED to jest jakby klasa sama w sobie, kąty widzenia, nasycenie, czernie, no są tutaj po prostu rewelacyjne, tak więc do ekranu w żaden sposób się nie mogę czepić. Tutaj Huawei naprawdę, zresztą już jakby od lat, no robi świetne ekrany w swoich flagowcach, tak więc naprawdę jest genialnie i do tego aspektu się nie czepiam. Kolejna sprawa, teraz przejdźmy sobie do hardware'u, czyli tego, co mamy w środku. I tutaj bardzo mocny układ, właściwie najmocniejszy, jaki możemy teraz kupić, czyli Snapdragon 8 Plus generacji pierwszej, z tym, że dodam, bo muszę oczywiście tutaj jak najbardziej powiedzieć o wszystkim, nie mamy 5G, jest to układ, który bazuje na maksymalnie 4G, czyli LTE, tak więc akurat tutaj w przypadku 5G niestety no póki co nie mamy możliwości skorzystać z tego wariantu. Kolejna sprawa jest, jeżeli chodzi o ten procesor, wrócę do tego, mamy tutaj 8 rdzeni, taktowanie procesora 3,2 GHz, jest to imponująca ilość, układ graficzny bardzo mocny, Adreno 730, 8 GB pamięci RAM i 256 aż gigabajtów pamięci wbudowanej. Tak więc no tutaj, jeżeli chodzi o ten telefon, właściwie mamy naprawdę bardzo, bardzo mocny układ, jakby no praktycznie najmocniejszy, jaki możemy kupić teraz na rynku. Tak więc no jeżeli chodzi o różnego rodzaju gry, aplikacje, programy, nawet te najbardziej zaawansowane, nie ma żadnego problemu. Nakładka, którą daje tutaj nam Huawei, jest na tyle dobrze zoptymalizowana, bo HarmonyOS w wersji 3.0, tej najnowszy, no muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi nawet o optymalizację pod kątem czasu pracy na baterii, jeżeli chodzi o baterię, mamy tutaj 4700 mAh, To ja na spokojnie jestem z tego telefonu w stanie wykorzystywać go przez jeden pełny dzień, nawet jeżeli będę go, załóżmy, no mocno, intensywnie używał. Nie powiem, że katował, bo jeżeli na przykład, nie wiem, cały czas bym sobie grał i tak dalej, no to wiadomo, że to będzie około 3/4 dnia i tak dalej, ale przy takim normalnym, intensywnym, bardzo intensywnym użytkowaniu jestem w stanie wytrzymać jeden dzień i to jest świetne. Niemniej jednak oczywiście mamy też turbo szybkie ładowanie, tak więc ładowarka dołączona w zestawie pozwoli nam naładować ten telefon mniej więcej w okolicach 30 minut, bo mamy aż 66 W, tak więc no nawet doładowanie powiedzmy 10-15 minutowe pozwoli nam na przykład szybko sobie dobić od 60% do setki. No i kolejna sprawa, czyli tak naprawdę powiedzmy też sam feeling z użytkowania tego telefonu, tak jak powiedziałem, naprawdę jest wykonany świetnie. Tutaj w tym przypadku nie mamy na przykład, jeżeli chodzi o ramki, zaostrzonych krawędzi, tak więc być może to się komuś będzie podobało, bo w sumie teraz większość telefonów po prostu jest bardzo kanciasta, tutaj tego nie ma. Fajnie on leży w dłoni, zdecydowanie no materiały, z jakich został on stworzony, mamy takie uczucie, że jest to już telefon pro, nie jest to jakiś średniak i tak dalej, tak więc no tutaj pod tym względem po prostu no miło się go trzyma w ręce. To jest jakby taka chyba najlepsza powiedzmy ocena tego. No i druga sprawa, jeżeli chodzi o ten telefon, przede wszystkim, no jeżeli chodzi o wydajność, nie mam nic do zarzucenia, grałem nawet w najmocniejsze gry i nie było problemu. Oczywiście nawet zainstalowałem sobie aplikację do montowania filmów, bo jak najbardziej teraz, no już powiedzmy w dobie, kiedy smartfona mamy cały czas przy sobie, nieraz ja też montuję filmy nawet w 4K i tutaj nie ma żadnego problemu, sam render jest bardzo szybki i no ten telefon, umówmy się, niejednokrotnie po prostu jest w stanie także przewyższyć po prostu nawet komputery. Natomiast teraz najważniejsza chyba sprawa, bo to jest jakby taka sztandarowa funkcja tego telefonu, czyli aparat. Przede wszystkim, tak jak wspomniałem, mamy tutaj 10-stopniową regulację fizycznej przesłony i to jest świetne, tak więc jeżeli jesteśmy powiedzmy fotografami bardziej pro, to możemy sobie odpowiednio manualnie dostosować, ile światła ma wpaść do soczewki. Natomiast tutaj też taka krótka informacja, jeżeli jesteśmy po prostu amatorami, robimy sobie zdjęcia automatycznie, no to tutaj Huawei zadbał o to, aby ta sztuczna inteligencja po prostu dobierała tak te kolory, tak balansowała powiedzmy te zdjęcia. Oczywiście mamy HDR i tak dalej, te wszystkie najnowsze opcje, no i faktycznie zdjęcia nocne również jak najbardziej tutaj mamy, tak więc no software bardzo, bardzo mocno dba o to, aby te zdjęcia praktycznie za każdym razem wychodziły świetnie i ten software też tutaj Wam powiem, że jakoś mocno nie wpływa po prostu na to, nie zniekształca przede wszystkim tych zdjęć. One są bardzo naturalne, tak jak powiedziałem wcześniej, no wychodzą po prostu jak z lustrzanki czy jakiegoś innego powiedzmy też aparatu systemowego i to nie z najniższej półki, tak więc to jest naprawdę świetne. Mamy tak naprawdę też trzy takie użytkowe obiektywy, szeroki kąt, zwykły aparat 50-megapikselowy, no i teleobiektyw 60-megapikselowy. Możemy maksymalnie do 10 razy przybliżyć sobie to zdjęcie jeżeli chodzi o ten teleobiektyw. No i cyfrowo maksymalnie do razy 100, tak więc no generalnie nawet jeżeli chcemy podglądnąć jakiś obiekt, który jest bardzo daleko, no to także nie ma z tym problemu. Oczywiście wtedy już musimy zaakceptować to, że na zdjęciu pojawią się jakieś szumy, no bo przy tak dużym przybliżeniu jakość niestety musi troszeczkę, powiedzmy, ulec drobnemu spadkowi. Niemniej jednak i tak jest bardzo dobrze i tutaj swobodnie mogę porównać, powiedzmy, jakość tych zdjęć nawet do tej najmocniejszej wersji Samsunga Galaxy S22 Ultra, który również ma stukrotny zoom cyfrowy, tak więc tutaj praktycznie 1:1 moim zdaniem, jeżeli miałbym znaleźć jakiś punkt odniesienia. Niemniej jednak zdjęcia uważam, że są robione właściwie na ten moment chyba jest to jeden z najlepszych telefonów foto. Praktycznie no jeszcze nie testowałem wszystkich telefonów, wszystkich producentów, niemniej jednak no w tej półce cenowej wydaje mi się, że tutaj ciężko będzie znaleźć jakiegoś konkurenta, który no na tą chwilę by po prostu ten telefon zaciął. Ja uważam, że ten aparat ze swoimi możliwościami, których ma już tak wiele, nawet na lat kilka nam na spokojnie wystarczy, bo no, skoro zdjęcia wychodzą świetne, skoro mamy tak wysoką rozdzielczość, tak bardzo zaawansowane obiektywy, soczewki i tak dalej, no to tutaj ciężko powiedzieć, aby no nawet w przeciągu powiedzmy lat coś się zmieniło i te zdjęcia tak czy inaczej będą wyglądały świetnie. Wyglądają super, jeżeli chodzi o te zrobione w ciągu dnia przy dobrym oświetleniu, no i wyglądają również świetnie, jeżeli chodzi o zdjęcia nocne. Zresztą teraz akurat widzicie taki krótki pokaz tych zdjęć, tak więc możecie zobaczyć, jak to się prezentuje. No i jeżeli chodzi o filmy, 4K maksymalnie do 60 klatek, tak więc tutaj jeżeli chodzi o to również Pro, tak jak powinno być. Nie mamy 8K, chociaż no ja na to nie narzekam, bo 8K jest mi w żaden sposób niepotrzebne, tak więc to jest taka już rozdzielczość naprawdę do tego, aby, nie wiem, zrobić po prostu wow na kimś, pokazać, że mój telefon ma 8K, ale no w praktyce to się po prostu nie przydaje. No i jeżeli chodzi o takie podsumowanie, muszę Wam powiedzieć, że naprawdę jestem bardzo zadowolony z Mate 50 Pro. Jest ultra wydajny, to jest telefon, który już też po raz kolejny znów obalam mit, ma usługi Google chociażby za pomocą wirtualnego G-Space'a, tak więc YouTube'a, Google Maps, Gmaila, aplikacje chociażby już typu na przykład Netflix, Messenger, Facebook, to na spokojnie możemy pobrać z oficjalnego sklepu Huawei App Gallery. Niemniej jednak te wszystkie inne, na przykład gry i tak dalej, pobieramy sobie po prostu z G-Space'a. Mamy tam dostęp do takiego wirtualnego sklepu Google Play, który na dobrą sprawę na oko przypomina, a właściwie no po prostu jest tym sklepem i tam pobieramy sobie te gry i to wszystko tutaj działa w pełni, tak więc właściwie żadnych ograniczeń nie mamy. Tak więc no generalnie telefon jest naprawdę świetny, no ciężko mi się tutaj przyczepić do czegoś. Czas pracy na baterii, nawet przy intensywnym użytkowaniu, tak jak wspomniałem wcześniej, to jest pełny dzień. Jeżeli chodzi o aparat, no mówię, zacina nawet lustrzanki czy aparaty systemowe z półki cenowej za 3-4 tysiące, tak więc tutaj wielkie, wielkie wow.
No i kolejna sprawa, oczywiście ekran świetny OLED, bardzo duży, no i 120 Hz, tak więc wszystko tutaj wygląda super płynnie. Tak więc no, telefon generalnie do flagowców należy. Należy też powiedzieć, że jest to na ten moment najmocniejszy wariant od Huawei, tak więc jeżeli szukacie super flagowca, który naprawdę posłuży Wam na lata, będzie robił świetne zdjęcia i to już naprawdę nie takie, że są bardzo ok, takie po prostu, które już mogą robić nawet profesjonaliści, no to tutaj jak najbardziej ten telefon Wam polecam, no bo ja nawet jako taki powiedzmy stricte amator fotografii, no jestem pod ogromnym wrażeniem tego, co potrafi ten telefon, a jeżeli wejdziemy już nawet w opcję Pro, no to tutaj zaczyna się bajka, bo tych funkcji mamy multum. Tak więc jeżeli chodzi o automatyczne czy chociażby ręczne, powiedzmy dobieranie parametrów robienia zdjęć, nie ma tutaj problemu. Huawei akurat tutaj to świetnie opracował. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Smartfon naprawdę bardzo polecam. Ode mnie mocna piątka. Jeżeli miałbym się do czegoś przyczepić, to bym to powiedział. Jedyne, co tutaj mogę wypunktować, to brak 5G. Natomiast poza tym jest wszystko ok. W zestawie dostajemy ładowarkę, w odróżnieniu już od chociażby producentów, o których tutaj już nie chcę wspominać, ale mamy pełną ładowarkę, mamy kabel, mamy wszystko, co powinniśmy dostać. Mamy także dodatkowe etui silikonowe, tak więc od razu na start jesteśmy w stanie też sobie ten telefon zabezpieczyć. No i to tak naprawdę tyle. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Jeśli się Wam podobał, zostawcie pod nim łapkę w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie mój kanał. Ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnych materiałach.